Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Witajcie, szanowni widzowie. Znowu nagląda was Happy Wheels. Pogramy sobie dzisiaj w Happy Wheelsa. Tak, tak. Dawno było, yy, dawno nie graliśmy. No to zaczynamy grać. Oj, poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem, zaczynamy grać. Co by tu wziąć? A weźmiemy sobie to. Hmm. Kogo by tu... A, weźmiemy dziadka. Dziadek, jedziemy dzisiaj. Jedziemy. Jedziemy dalej. No dalej. Dalej, dziadziuś, dalej. Uff. Oj, oj, oj. O, mam monetki, juhu. No i wygrałem życie. No dobrze, dajemy dalej. Mm, filmy będą tak dziesięciominutowe. Więc dajemy czadu. Impossible, ta? Impossible. Jump. Oj. Faktycznie jump. Dobra, rozpędzamy się. I hop, nie. Mol. Ty może jeden. Czekaj, tutaj spokojnie. O, pięknie. I... Nie, to to takie średnie. Mm. No dobrze, weźmiemy sobie jeszcze to. Oj, oj, oj. Oj, o, synuś, głowę ci urwało. Nie, głowę masz całą. Tato, chyba nie dojedziemy dzisiaj. Nie dojedziemy, synu. Nie ma po co. Weźmiemy sobie diving, diving. Oj. O, chodź, chodź. O. Nie tu. O. O. Wyruchaj mnie. O, piękny salto.
Zapisz. O. I puść, i puść. Brawo. O. I bum. A łysa i głowa i je. Oj. Ty, a jak wylądujemy tam? To co? Nie wiem, że wygramy. What the hell, ja tam po boku, bo mówię, że tu będzie jakiś ten. A tu nic. Czekajcie, ludzie, muszę sobie coś luknąć. Dobra, musiałem tu poklikać. O. Weźmiemy exit. Sorry, jak tam myszka będzie przycinać, ale coś się z tą myszką dzieje. Bo już ile razy tak miałem. Nie jest po prostu zła, tylko czasami przycina i to nie wina komputera. Bo jak inną podłączam, to jest spoko. A i też sorry za dźwięk, ale jestem trochę ludzie chory. Gincie, dziady, gincie. Wow. Pryskam krwią daleko, tam gdzieś. Płyskam krwią daleko gdzieś. Czy jest to mogę na spokojnie, luz, maniuś. Poko... No wyląduj. Ha, wygrałem! Yo, ziomuś, bitches! Dobrze. O nie! Utknęła mi głowa. O. O. O, hełm mi spadł. Po co mi hełm? O. O lol! Wygrałem. Ha! Łyso. Yo, yo, ziomuś, wygrałem, tak. Musiałem wygrać tą wojnę, którą musimy dziś wygrać. Weźmiemy sobie skoczka. Oj. Mhm. Nie, no spoko. Gdzie to tak wygrywam? Jej. Nie, to wiecie co trzeba wziąć? Sanie. Dobra. I spadajcie. No, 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 no. Aj, dobra. Jakiś taki ten poziom dziwny. Dobrze, ludzie, co by wam tu jeszcze powiedzieć? Film na kanale następny, dzisiaj nagrałem to w sobotę. Pojawi się następny film w poniedziałek, wtorek, w środę nie. Yy, yy, oj, w poniedziałek, wtorek, w środę nie, czwartek, piątek. Może nagram więcej, to jeszcze wam udostępnię na weekendzik, żebyście sobie luknęli, obejrzeli, tak? To tam zrobię zapas filmów i żebyście też mieli co w weekend oglądać. I jupa! U.
Mężu, chyba nam się coś stało. Nie bój żaby, tylko mi się coś wbiło w łeb.
Nie, dobra. Mm. Jaką by tu postać wybrać? Pana kosiarkę. Pana kosiarkę. Wow. Lol. Oh my fuck. Widzicie, jak on fajnie wygląda? No po prostu genialnie. Dobra, exit to menu. Tak, a ten nagram siedmiominutowy filmik. Troszkę dłuższy będzie. A następny już będzie dziesięć minut. Nagram dla was trochę więcej. Weźmiemy pana, panią z kiełbasą. Bo lubię kiełbasę. Wow. Nie, moje zakupy! Nie! Wygrałem! Wygrałem! Zauważyłem, że Happy Wheels się wam nawet podoba. trzydzieści wyświetleń na filmie to nie jest znowu tak źle. Choć nie jest też genialnie, ale dla mnie, osoby początkującej na YouTubie, jest to sporo. Wolę mieć prawie trzydzieści niż zero. Czuję, że tam trzeba będzie zjechać. LOL. No i dajesz, dajesz, dajesz. Nie! Widzieliście to, ludzie, no jeszcze to dla was postaram. Chodź tu, chodź tu, no. Ja. No widzieliście to, no nie no. Chodź. Mm. Dobra, ludzie, chyba zakończymy odcineczek. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co byście zmienili. Ja żegnam się z wami serdecznie. To byłem ja, Martin Games.